Świetna informacja dla fanów piłki nożnej oraz Lego. Lego oraz FIFA nawiązały współpracę i w związku z nadchodzącymi w przyszłym roku Mistrzostwami Świata w USA, Meksyku i Kanadzie będziemy mieli kilka zestawów związanych stricte z piłką nożną. W marcu ukażą się dwa zestawy. Jeden to będzie taka piłka ze stadionem w środku. Nie wiemy jeszcze do końca, jak on będzie wyglądał, ale jeśli będziemy coś wiedzieć, to na pewno Wam to info wrzucę. No i drugi zestaw, creme de la creme dla wszystkich fanów piłki nożnej oraz Lego. Zestaw, który będzie odwzorowaniem pucharu za zdobycie Mistrzostwo Świata. Będzie on dosyć duży, 2842 elementy. No i za tym też pójdzie cena, bo 800 zł katalogowo. Zestaw przepiękny, można go już nabywać w przedsprzedaży. Ja oczywiście go sobie kupię, tym bardziej, że w marcu mam urodziny, no więc wiecie, jaki pierwszy zestaw w marcu zagości w mojej kolekcji. Zestaw moim zdaniem po prostu wykonany świetnie. Dodatkowo będziemy mieli też małą minifigurkę, która będzie trzymała taki miniaturowy puchar, więc też spoko. Dodatkowo mamy także dostać 4 dioramy, każda ma kosztować około 120 zł. Będzie to raczej w maju, z tego co czytałem. Ma to być diorama Messiego, Ronaldo, Neymara oraz Mbappe. Podejrzewam, że będą to dioramy nawiązujące do ich reprezentacji, do ich drużyn narodowych, plus oczywiście mam nadzieję, że będą też ich specjalne minifigurki. Myślę, że będą to na pewno zestawy warte uwagi, czy też dla kolekcjonerów, czy też po prostu dla fanów piłki nożnej. Ja się mega jaram, dajcie znać, czy Wy też. No i co sądzicie o tej współpracy.